Za nami pierwsze półrocze 2023 roku. Zadajemy sobie pytanie, co teraz po tak mocnych, długich spadkach na parach walutowych dolara z polskim złotym oraz euro z polskim złotym. Zadajemy sobie pytanie, co się teraz może wydarzyć? Czy nadal będzie spadać? Kiedy złotówka przestanie się umacniać? Czy to jest okazja do kupowania walut, dolara, euro? Dzisiaj wykonam analizę na tych dwóch parach walutowych i zastanowię się nad przyszłością tych kursów par walutowych w drugim półroczu tego roku. Co może się wydarzyć w kolejnych kwartałach? Czy będzie kontynuacja spadków, czy może to jest dobry czas do odwrotu i osłabiania się złotego? Na początek chciałbym tutaj zwrócić uwagę na kilka ważnych rzeczy. Przede wszystkim analizę wykonuję techniką identyfikacji ceny Tx4. Różni się ona od typowej klasycznej analizy technicznej. Po drugie, tak jak już wielokrotnie wspominałem, my jako ludzie mamy ogromny problem z analizowaniem czegokolwiek, a w szczególności analizowaniem wykresów, analizowaniem ceny, analizowaniem danych, ponieważ ta nasza analiza bardzo często nacechowana jest naszymi decyzjami bądź chęcią podjęcia decyzji. Dlatego też my, patrząc na wykres, właściwie to szukamy potwierdzeń podjętych decyzji bądź decyzji, które za chwilę zostaną podjęte. Jest to duża pułapka i taka sytuacja rodzi bardzo dużo problemów, dlatego o ile tylko można, powinniśmy postarać się o analizę neutralną. Z drugiej strony, jeżeli wykonamy taką neutralną analizę i postaramy się o wiarygodne wnioski, może okazać się, że taka neutralna analiza odkryje nam mnóstwo bardzo ciekawych możliwości, możliwości do inwestowania, możliwości do handlu. Pokaże nam przyszłość, jaka z dużym prawdopodobieństwem może być. Oczywiście nie ma nigdy gwarancji, nie ma gwarancji w naszym życiu czegokolwiek poza przysłowiowymi podatkami i śmiercią, ale przynajmniej z dużym prawdopodobieństwem możemy wnioskować, co się może wydarzyć, a co za tym idzie, możemy planować nasze decyzje. Planowanie przyszłości, planowanie handlu, planowanie inwestycji to przede wszystkim planowanie naszych decyzji, planowanie podejmowanych decyzji w przyszłości. Bardzo często popełniamy błąd taki, że my skupiamy się na momencie rozpoczęcia handlu albo inwestycji, otwarciu pozycji, szukamy fajnego sygnału, szukamy fajnego poziomu, Wybieramy jakieś wskaźniki Fibonacciego i pivoty i różne inne rzeczy, tylko po to, żeby znaleźć fajne miejsce otwarcia pozycji. I koniec. W ogóle nie zadajemy sobie pytań o to, co dalej. Co dalej będziesz musiał zrobić, jeżeli kurs zrobi coś innego niż sobie zaplanowałeś. Bo tak może być po prostu. Jeżeli robisz subiektywną analizę, to prawdopodobnie mylisz się. Prawdopodobnie popełniasz dużo błędów. Wystarczy tylko założyć, że się mylisz. Wystarczy założyć, że się mylę i kurs może zrobić zupełnie coś innego. To co może zrobić coś innego? Może rosnąć albo może spadać. Jak może rosnąć? Jak może spadać? Przygotuj plan, działaj po prostu. Odwaga wtedy rośnie. Pewność siebie rośnie. Rośnie wielkość pozycji. Rosną zyski. Przejdę teraz do wykonania analizy dwóch par walutowych, dolara do polskiego złotego oraz euro do polskiego złotego. Zrobię to na ramach kwartalnych oraz na ramach rocznych. Pierwsza część będzie poświęcona analizie dolara do polskiego złotego na ramach kwartalnych. W drugiej części uzupełnię tą analizę dolara do polskiego złotego na ramach rocznych oraz wykonam pełną analizę na parze walutowej euro do polskiego złotego. Dlaczego w ten sposób? Pierwsza część będzie umieszczona na moim kanale na YouTubie, drugą część będziesz mógł oglądać na mojej stronie. Link do pełnej wersji nagrania jest umieszczony w opisie tego nagrania. Sytuacja kursu dolara do polskiego złotego na ramach kwartalnych. Jesteśmy na początku lipca. Identyfikujemy sytuację, jaką mamy obecnie. Obecnie na wykresie możemy założyć, że trend, który się tworzy, jest to bardzo dynamiczny, bardzo mocny trend akcji. Dotarł on do poziomu, nie jest to poziom kluczowy, wynika on z początku takiej świecy. To był czas, początek wojny. Z tamtego czasu możemy powiedzieć, że ten kapitał był bardzo niestabilny, bardzo emocjonalny i do końca nie możemy zakładać, że ta strefa jest wystarczająco mocna, żeby powstrzymać dalsze spadki. Ale przy identyfikacji stwierdzamy fakt. Trend akcji doszedł do początku takiej strefy wsparcia, tutaj wynikającej z tego dołka. Kolejna strefa, która jest widoczna poniżej, To są poziomy nawet minimum w granicach 3,60, 3,65. Na razie nie rozważamy, czy jest możliwość, że do takiego poziomu spadnie. Na razie identyfikujemy to, co jest na wykresie. Chciałbym tutaj podkreślić, że nie powinniśmy, albo inaczej powinniśmy wykonywać analizę poprzez przejście wielu kroków bardzo prostych, bardzo podstawowych. Jest to identyfikacja. Dopóki nie zidentyfikujemy poszczególnych elementów, nie możemy robić wniosków. To jest pułapka. Z tego powodu identyfikujemy też poprzednie trendy. Tutaj mieliśmy trend akcji. Prawdopodobnie zakładam to, że to mogła być jakaś konsolidacja, ale nie jest to jednoznaczna identyfikacja. Musimy wiedzieć, że nie wszystkie elementy cenowe jesteśmy w stanie nawet na historii jednoznacznie zidentyfikować, ale nie jest to jakiś duży problem dla nas. To nie jest kłopot. Kłopotem jest to, jeżeli my czegoś nie rozumiemy, to próbujemy naciągać, żeby pasowało do tego, co chcemy zrobić. A wystarczy po prostu to zostawić. Zostawić ten fragment i on za chwilę sam się rozwiąże. No dobrze, czyli zidentyfikowaliśmy trendy. Co dalej? Mamy strefy wsparcia, pierwsza i druga strefa wsparcia. Te strefy wsparcia dla trendów spadkowych. Tak przy okazji chcę podkreślić, że wsparcia istnieją tylko dla trendów spadkowych. To taki banał, ale nie każdy ma taką świadomość. Jeżeli szukamy wsparć, które mogłyby zatrzymać trendy spadkowe, to one wynikają tylko z trendów wzrostowych, ponieważ jeżeli coś spada, to raczej jest to wynik przewagi podaży. Jeżeli istnieje coś, co mogłoby zrównoważyć siłę podaży, no to jest popyt. Innej siły nie ma. A popyt istnieje w trendach wzrostowych. Głównie jest to popyt umieszczony na początku trendu, w miejscach, w których trend wzrostowy musi pokonywać jakieś poziomy oporów. Z tego powodu bardzo sensowne jest założenie, że dojście trendu spadkowego, tutaj trendu spadkowego akcji, do początku takiej strefy może skutkować zatrzymaniem się tego kursu. Za chwilę przejdę do wnioskowania, co z tego może wynikać. Na razie tylko jest identyfikacja. Obecnie mamy już 9 dni, początek lipca, początek kwartału, początek drugiego półrocza. Jest to kropla w morzu tych zachowań kursu w całym drugim półroczu.
Ale już widzimy, że kurs ma jakiś problem. Nie za bardzo chce dalej kontynuować spadki, ale ma problemy z odwrotem i przejściem do fazy wzrostów. To tyle, jeżeli chodzi o identyfikację. Zwrócę teraz uwagę na opory, bo jeżeli miałoby coś rosnąć, to w odwrotności do spadków, jeżeli coś rośnie, jeżeli tworzy się trend wzrostowy, to taki trend wzrostowy co tworzy? No tworzy popyt. To popyt ma przewagę, dlatego rośnie. Co może zablokować trend wzrostowy? Tylko trend spadkowy. Żaden trend wzrostowy nie będzie blokował trendu wzrostowego, bo popyt nie będzie blokował popytu. Logiczne. Dlatego szukamy stref, które tworzy podaż. To jest strefa z początku trendu akcji spadkowego. I ta strefa jest bardzo ważna. Z tego powodu trend akcji wzrostowy tutaj miał bardzo duże problemy z pokonaniem tej strefy. Podaż nie pozwoliła przebić się popytowi, aż w pewnym momencie, w tej świecy już wspomnianej początku wojny, dzięki też emocjom doszło do przebicia. Kurs przebił się dosyć wysoko, ale gwałtownie spadł. Gwałtownie spadł, wchodząc ponownie do tej strefy, okazało się, że to przebicie tego poziomu było zbyt małe. Ten opór był zbyt duży, ale zatrzymaliśmy się już na poziomie w części strefy wsparcia ze zmiany funkcji. Taka krótka wzmianka. Wszystkie elementy cenowe, a jest ich cztery, trendy, konsolidacje, wsparcia i opory oraz formacje świecowe, w technice identyfikacji ceny Tx4 są inaczej definiowane niż w tradycyjnej technice, analizie technicznej. I takie proste przełożenie na wiedzę, którą posiadasz z analizy technicznej, prawdopodobnie będzie kolidowało i powstanie niezrozumienie tego, co tutaj się dzieje. Dlatego warto być uważnym, śledzić te nagrania z tych analiz, które umieszczam na koncie i wnioskować z tego, co mówię, a mówię bardzo dużo i bardzo szeroko, jeżeli chodzi o zakres całej wiedzy o Tx4. No dobrze, wracamy tutaj do wykresu. W końcu poziom oporu tutaj z początku tej akcji spadkowej zostaje pokonany. Podkreślam pokonany i podkreślam przebity. To są dwa pojęcia bardzo ważne w analizie popytu i podaży. Pokonany oznacza, że w tym przypadku świeca Zamyka się powyżej poziomu oporu. I jest to niesamowicie ważne. Poprzednia świeca tylko przebiła i to jest też ważna informacja. Zwracamy uwagę na te zjawiska. Pokonanie i przebicie jest zupełnie czymś innym. No dobrze. I widzimy kolejny trend akcji. Jesteśmy na etapie identyfikowania elementów. Tu jeszcze nie wyciągamy żadnych wniosków co do przyszłości. Musimy bardzo uważnie zidentyfikować to, co jest. Pamiętaj, jeżeli już podjąłeś decyzję, że chcesz kupować, to wszystko, co będziesz robić, będzie podporządkowane chęci kupienia. Jeżeli ktoś właśnie taką podjął decyzję, to jest czas, spadło blisko wsparcia, to jest czas na kupowanie. Okej, może to być dobry pomysł. W takiej sytuacji co będziesz identyfikować? W ogóle się nie będziesz zajmować górną częścią, będziesz szukać potwierdzeń, że masz rację, co jest dużym błędem. Tak naprawdę to, gdzie się zatrzyma ten trend spadkowy, tutaj, czy niżej, czy może jeszcze niżej, możemy wnioskować z tego, gdzie i jak się skończył ten trend akcji wzrostowy. Tu na szczycie mamy punkt odwrócenia akcji reakcji. To zjawisko podpowiada nam, co dalej się dzieje. Dobrze, co tu jeszcze możemy wywnioskować? Wcześniej mieliśmy strefę oporu, bardzo mocną, która została przebita w tym miejscu. Dolna część strefy została przebita, górna część strefy została przebita, aż w końcu została pokonana strefa. Staje się to bardzo mocną strefą wsparcia. Jeszcze raz, przejście z mocnej strefy oporu do strefy wsparcia buduje ogromną siłę tego wsparcia. Ale wsparcie jak wsparcie może zostać pokonane. W efekcie poprzedni kwartał to było bardzo mocne, bardzo gwałtowne pokonanie tej strefy wsparcia i stworzyło nam niesamowicie mocną strefę oporu. Mocna, słaba, słabsza, mocniejsza strefa. Z czego to wynika? To nie wynika z kresek, to nie wynika ze świeczek, to wynika z zachowania się popytu i podaży. Kiedyś przyjdzie czas na to, żeby szerzej powiedzieć o tym, o tych zjawiskach, co robią, co myślą, jak zachowują się inwestorzy, jak wnioskować z wykresu, co może się wydarzyć. To są niesamowicie istotne informacje. Jeszcze jeden element, taki element jak bardzo mocna, bardzo gwałtowna świeca akcji w trendzie akcji. Do tego jest, jeżeli jest to ostatnia świeca, to ona jest nacechowana niesamowitymi emocjami.
Strachem, że odjedzie jeszcze wyżej, że złotówka straci nie wiadomo ile, euforią, że można tutaj zarobić i wszyscy kupują dolary. W takiej świecy nie ma rozsądku, w takiej świecy nie ma popytu, który będzie blokował ewentualne spadki. Jeżeli zacznie spadać, to sobie przeleci. Przeleci jak nóż przez masło, ponieważ nie ma tu w tych wzrostach rozsądnego popytu, który zatrzyma. Rozsądna to jest podaż. Tu jest podaż rozsądna i tu jest panika, bo jeżeli ktoś tu na szczycie kupował w połowie tej świecy, przechodzimy przez pewne opory, no to tam kapitał leży, ale to jest bardzo niebezpieczny kapitał, bardzo niebezpieczny popyt, który bardzo szybko zwątpi. I co się stanie? Co się dzieje, kiedy kapitał zaangażowany w dolara przez inwestorów pozbywających się złotówki, pakujemy się w dolara i zaczyna spadać. Co się dzieje na rynku spot? Bo to są ceny z rynku spot, a nie kontraktów. Co się dzieje w sytuacji, kiedy jest odwrót? Jest podaż na rynku spot, nagle wszyscy chcą kupować złotówki, pozbywając się dolary, a ci, którzy tu kupowali dolary i posiadali złotówki, no co oni robią? No gwałtownie przechodzą na drugą stronę. Na rynku spot nie dzieje się to na zasadzie kliknięcia jak na naszej platformie MT4 czy jakiejś innej. Na rynku spot kupiłeś dolary fizycznie, musisz teraz fizycznie znaleźć frajera, który odkupi dolary. Kiedy się leje, kiedy wszyscy sprzedają dolary, to kto będzie kupował te dolary? No będziesz musiał obniżać gwałtownie poziomy, po których chcesz sprzedać, żeby się załapać, bo inaczej poniesiesz duże straty. Tak tworzy się kurs pary walutowej. Inny scenariusz mamy tutaj. Po tak długich spadkach to może być odwrotność tego, co się wydarzyło tutaj na szczycie. Hura optymizm na dolary, a tu hura optymizm na złotego i totalna sprzedaż dolara. To może skutkować zupełnie odwrotną, może skutkować tym samym, co się wydarzyło tu na szczycie. To znaczy może dojść do gwałtownych wzrostów kursu pary walutowej. Ale nie musi. Nadal może być kontynuacja spadków. Myślę, że już rozumiesz różnicę między analizą ceny, analizą popytu i podaży, a zwykłą analizą techniczną. Żaden wskaźnik nie powie Ci, co myślą inwestorzy, co się może wydarzyć. Ale wskaźniki, analiza techniczna jest dobrym narzędziem do wnioskowania o tym, co się dzieje. Ale po prostu trzeba rozumieć założenia analizy technicznej. Co dalej? Skoro już zidentyfikowaliśmy elementy cenowe na wykresie, no to przyszedł czas na przyszłość. Jeżeli chodzi o o prognozę. Prognoza, pamiętamy, jest to wybór jednej opcji z możliwych sytuacji. Prognoza jest tylko jakąś możliwością, najbardziej prawdopodobną, ale opartą o jakieś kryteria, określone kryteria w naszym systemie analizy. Prognoza nie jest widzi mi się, bo mi się tak chce, bo mam jakiś obraz w głowie i teraz mi to pasuje, żeby tak coś powiedzieć. Żeby określić prognozę, musimy określić w ogóle możliwości. Nie powinniśmy się bronić przed tymi możliwościami, bo to jest nasze bezpieczeństwo. To daje nam szansę na duże zyski, na dobre lokowanie naszych pozycji. Jeżeli wiemy, co może być przeciwko nam, to stworzymy sobie plan, jak temu zaradzić, jeżeli będzie się działo coś nie tak. Proste. Jeżeli uważasz, że tylko jest jedna możliwość, spadek do 3,60, to jest tak jak pójście do totolotka, kupienie kuponu. Dzisiaj to wygram. Dzisiaj będzie impreza, dzisiaj będzie szóstka. No przecież możesz nic nie wygrać. Chciałbym tutaj przy okazji wykonywania analizy na tych parach walutowych zwrócić uwagę na zjawisko ryzyka zmienności. Słowo ryzyko może być odbierane negatywnie. Ryzyko, niebezpieczeństwo, zagrożenie, utrata, strata. Jeżeli mówimy o ryzyku zmienności, to to ryzyko zmienności mówi nam o poziomie niepewności zachowania się zjawiska w przyszłości. Im większe ryzyko zmienności, tym zakres niepewności jest większy. Co to oznacza? Zjawiskiem naszym cenowym jest po prostu kurs. Ten kurs sobie przechodzi z dołka do góry. I już z samego faktu, kiedy mamy połączenie akcji wzrostowej, odwrót w akcję spadkową, to to zjawisko już mówi nam o bardzo wysokim ryzyku zmienności. Stosując narzędzia analizy technicznej, ryzyko zmienności możemy odczytać na przykład wstęgą Bollingera, na przykład układem średnich, na przykład jakimiś wskaźnikami, które mierzą takie ryzyko. Możemy używać tych narzędzi, to nie jest problem. Problem jest wykorzystaniem ryzyka zmienności, bo ryzyko zmienności jest bardzo pozytywne. I należy pamiętać, że wysokie ryzyko zmienności nie może być utożsamiane z wysoką stratą w pieniądzu, bo to nie jest to samo. Ryzyko, jakie zakładamy, jeszcze raz, ryzyko akceptowane, jest to ryzyko w pieniądzu przeznaczane na jakąś pozycję, na wielkość pozycji. Natomiast ryzyko zmienności jest to zachowanie się ceny w jakimś czasie, w jakiejś przestrzeni. Im większe odchylenie, im większa różnica między tymi poziomami, tym większe ryzyko zmienności. Ale co to oznacza? Oznacza to, że jest to bardzo pozytywne. Właściwie Robiąc analizy, szukając okazji do handlu i inwestowania, to powinniśmy szukać tych miejsc, w których przed nami będzie wysokie ryzyko zmienności. Daje nam to szansę na bardzo duże zyski w krótkim czasie. To jest pozytyw. Negatywnym zjawiskiem wysokiego ryzyka zmienności jest trudność zarządzania. Oznacza to, że my możemy zarabiać wirtualnie bardzo duże pieniądze, ale też bardzo szybko może nastąpić odwrót kursu i nasze zyski znikną. Zarobimy, ale niewiele. Dlatego też ucząc się wykorzystywania przestrzeni przy wysokim ryzyku zmienności, musimy mieć bardzo dobry system analizy, dobrą strategię, która pozwala nam działać w takich warunkach. To jest taka uwaga. Właśnie jesteśmy na kursie dolara do polskiego złotego w czasie bardzo wysokiego ryzyka zmienności. Próbuję tutaj wykonać prognozę na przyszłość, na przyszły kwartał, na przyszłe kwartały, przyszłe półrocze. I biorąc pod uwagę tak wysokie ryzyko zmienności, możemy zrobić prognozę na dwa etapy. Rzecz polega na tym, że w takim zjawisku może dojść do, chociażby w tym kwartale, w tym miesiącu, w lipcu, może dojść do gwałtownych, szybkich zmian. Do tej strefy, do tej strefy. I może dojść jeszcze w tym miesiącu do gwałtownych odwrotów. Tak tworzy się cena, tak tworzy się kurs przy bardzo wysokim ryzyku zmienności. Sztuką jest tutaj wykorzystanie tego zjawiska. Inaczej kurs, inaczej cena tworzy się przy niskim ryzyku zmienności. Zmiana następuje bardziej łagodnie. Możemy poczekać sobie na odwrót, możemy wykorzystać już początek przyszłego trendu. Jeżeli tu chcielibyśmy wykorzystać tę sytuację do handlu, do inwestowania, to możemy mieć z tym problem. Czyli jakie mamy tutaj możliwości? Możliwości: kontynuacja spadków, zagłębienie się do tej pierwszej strefy wsparcia, dojście do kolejnej strefy wsparcia. Mielibyśmy już w takiej sytuacji bardzo długie, bardzo długie, wyczerpujące trendy akcji na tym kursie, co sprawiłoby, że poziomy podaży dolara, a tym samym poziomy popytu na złotego będą na skrajnych biegunach. Oznacza to, że Już właściwie skrajni pesymiści i skrajni optymiści byliby jeszcze na tych walutach. To oznaczałoby, że przed nami prawdopodobnie czas na bardzo gwałtowne odwroty. Może tu dojść, ja mówię tu o możliwości, może tu dojść do bardzo gwałtownego odwrotu, jeżeli w jakimkolwiek przypadku. Te wzrosty mogą tworzyć się w krótszym czasie niż tworzyły się spadki. Dla traderów super sytuacja, idealna. Dla inwestorów no nie do końca, ponieważ jeżeli mamy wysokie ryzyko zmienności, to przy gwałtownym spadku może dojść do gwałtownych wzrostów i ponownych spadków. Właściwie przy długoterminowym lokowaniu tutaj naszych kapitałów w walutę to może być jednak ryzyko tego, że przez dłuższy czas może tworzyć się konsolidacja. No właśnie, czyli jeżeli byśmy doznali takich zjawisk, a biorąc pod uwagę, że mamy tutaj odwrócenie i jest to akcja spadkowa, to dużym prawdopodobieństwem jest to, że przed nami może tworzyć się korekta, może tworzyć się konsolidacja. Tak czy inaczej, cokolwiek tu się nie stworzy, to raczej należy spodziewać się gwałtownych zmian. Jeżeli miałaby być kontynuacja spadków, to prawdopodobnie będzie to gwałtowne. Jeżeli będzie odwrócenie, to również to będzie gwałtowne. W tej sytuacji wybór któregoś z tych wariantów jako prognozy jest bardzo trudny i system właściwie nie pozwala na to, żeby wybrać któryś z tych elementów ze względów na kryteria jako prognozę, ale rozumiemy to, co może się wydarzyć. Na tej podstawie już dużo łatwiej nam jest podejmować decyzje. To nie jest żaden problem, żeby w tym przypadku wykorzystać to, co się dzieje na przykład na ramach miesięcznych, na przykład na ramach tygodniowych, czy nawet na ramach dziennych. Zjawisko tworzenia się kursu na ramach kwartalnych bardzo ułatwia nam poruszanie się po tym kursie na niższych ramach czasowych. Należy pamiętać o trendzie. Trend o wszystkim decyduje. Tyle jeżeli chodzi o to, co się może wydarzyć w najbliższych kwartałach na kursie dolara do polskiego złotego. To byłoby tyle, jeżeli chodzi o analizę w tej części, która jest umieszczona na kanale YouTube. Przechodzę teraz do drugiej części. Ta druga część w komplecie jest umieszczona na mojej stronie. Link pod opisem tego nagrania.
Jeżeli masz jakieś pytania, jeżeli masz uwagi, zrób to w komentarzu pod tym nagraniem tu na kanale. Dziękuję Ci za uwagę, za poświęcony czas. Namawiam do subskrybowania, do dzielenia się taką wiedzą, do powiadomienia swoich znajomych, do przekazywania tego artykułu, tego nagrania na inne kanały, do grup, tam gdzie uważasz, że warto zaszczepić ludzi nowym podejściem, nowym pomysłem. Dziękuję. Z tej strony Czesław Mazur. Do usłyszenia na kolejnych zajęciach, na kolejnych analizach.